Witajcie moi kochani, już w drugim gameplayu z GTA 5. Dzisiaj, dzięki pomocy Patrykowi, dzięki niemu naprawdę już komputer wrócił na dawne tutaj urządzanko z filmami. Dzięki niemu mam oczywiście Server Pack trójkę, który jeszcze jest na usłudze Microsoftu i jest też jeszcze właśnie takie wsparcie do 2014 roku, do maja. Będzie wsparcie z tym Service Packiem 3, bo ja miałem Windows XP Server Pack 2, no i niestety ten pack już jest słaby tak naprawdę i tego wolałem sobie jednak przeinstalować zupełnie te paki, żeby było chociaż tam lepiej z programami wszystkimi tam. No i moje programy, które miałem, Camtasia Studio, DVD Soft Free Studio, to mam. Na szczęście wszystko będzie. Mam nadzieję, że od nowego roku będę robił już chętniej filmy w HD, bo wersja VGA no już niestety mnie nie imponuje. No jako taką na razie niestety nagrywarkę bym musiał zdobyć jakoś tak, nie wiem, taką w miarę tanią, chociaż do 720p, a jeżeli nawet nie, no to chociaż tą jakość bym trochę podniósł pod HD i byłoby dobrze, a tak to ogólnie nie jest źle. Mam nadzieję, że będzie to wszystko lepiej wyglądało i no już komputer działa sprawnie, tak jak wtedy to było, nie? Czyli już normalnie wszystko jest zrobione. No. Więc fajnie, że wszystko wróciło do normy. Tylko teraz trzeba już tylko kontynuować robić filmy, nie? Dobra, włączamy GTA 5 i zobaczymy, jak to będzie. Bo coś się długo włącza. No, coś się za długo włącza. Tam światełka. Nie będziecie mieli. To dobrze, jak ktoś gra w GTA 5, bo to jest i tak zajebista gra. Nie wiem, czemu nagle słuch o tej grze zaginął przez graczy. Tak mi się wydaje. Ta gra jest świetna. Widzicie ją? Nie widzicie. Nic nie widzicie. Słabo. Coś się nie chce włączyć. Co jest? No. No, w końcu. No dobra. Mamy 1 grudnia 2013 roku. Miałem nagrać film o PlayStation 4. Jak ja to przedwczoraj widziałem. Niestety film mi się spierdzielił. Plik mi się cały właściwie tak pokasował, że nie można było go odczytać. Dziwne.
I no, nagram niestety innym razem. Na razie niestety będziemy musieli się posłużyć gameplayem z GTA 5. Bardzo was przepraszam za jakość, ale tak no, kamery chciałem ustawić jak najlepiej, żeby tam nie było tego trybu nocnego, ale mam nadzieję, że tam chociaż te literki widzicie, bo ja tak z kamery to ja widzę. Żeby nie było takiego paska na środku, bo był kiedyś i to bardzo wkurzało. I mam wszystkie trzy postacie, już jestem trochę daleko w grze, ale nie na tyle daleko, żeby już ocenić grę jeszcze. Jednak to nie jest ważne, dlatego że właśnie żeby czas skończyć grać. Nie, jeszcze sobie spokojnie gram powoli. Nie gram szybko, bo nie chcę, żeby mi się gra znudziła. Jesteśmy teraz Michaelem. Właściwie ja robiłem misję dla Epsilonu, dla tej sekty religijnej, która była też już w GTA San Andreas. Jimmy się wyprowadził, szkoda. A jednak jest. Dziwne, a nie mogę do niego wejść już. A mogę! A kiedyś nie mogłem! Co ty odwalasz?
Two bleeder burgers, please, and hold the salad.
Co? Wstawię ci zdjęcie na Facebooka! Ale nie, powiem wam, że grafika, no to powiem wam, że mnie tu niszczy, tak. Buty są fajnie zrobione.
Leave me alone.
Naprawdę? Podoba mi się zresztą jeszcze ta funkcja. O, ta funkcja fajna jest. Zrobię sobie zdjęcie, nie? Możecie mnie tam oglądać na Facebooku.
Mouth so dry.
Co? Telewizor kupiony nowy jest? Poproszę. Tak, bo rozbiliśmy telewizor i dlatego nie funkcjonował. Oj, coś tu za niebiesko jest. Wiecie co, poczekajcie chwilę, coś mi tu nie gra. Chyba mam ułożony filtr oświetlenia niechcący. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej, bo miałem tam ustawione jakieś ustawienia filtru w ogóle.
I'm sleeping.
O, już są kolory normalne. Dobra. Przepraszam was za to, nie chciałem, żeby tak było, po prostu zapomniałem, że miałem takie ustawienia, a nie inne. No powiem wam, że detaliczność wszystkiego, no to po prostu rozbraja. Na obecne konsole to już jest naprawdę szczyt.
No, you're sexy.
Co?
Dobrze czytałem, dobrze usłyszałem w ogóle. Poza tym jedno, co mnie niestety odwraca, to te kolory, te takie odcienie tych ciemności, tak,
Yeah, I do work out.
to niestety mnie przeraża i nie wiem, czy to jest normalnie w trybie HD, czy to tak tylko jest, nie wiem, zabieg. O, patrzcie, patrzcie na ścianę. Tutaj, o, widzicie? Tutaj trochę tak, o, tu jest trochę ciemno, tu jest trochę jaśniej. To mi się trochę nie podoba i martwię się, że to niestety to jest w tej grze. A w ogóle zmienię sobie ubranie, bo takie zbyt elegancko. Zbyt trochę elegancko. Dobra, przebiorę się. Trochę tam kupiłem rzeczy, ale nie wszystko. Na razie oszczędzam na pieniądzach. Tak fajnie wygląda Michael, tylko butów niestety nie kupiłem. Głupek ze mnie. Chociaż jakieś jedna para butów. No tak, ale te buty są drogie. Ja się nie będę dziwić. Dobra. Zróbmy coś z Michaelem. Na początek, żeby nie było nudy. Tylko teraz takie muszę zobaczyć mapę, bo miałem robić misję dla Epsilonu, a gdzieś mi ta ikonka zniknęła nagle. A, przypomniałem sobie. Mają mi dostarczyć tą szatę Kiflomu dopiero za jeden dzień i mam chodzić w nim aż 10 dni. Masakra, te misje to po prostu są... Prawda, błagam was, litości. 10 dni w grze mam nosić to? Nie, nie. Wy sobie chyba robicie jaja. Najfajniejsze w tej grze jest to, że można tutaj pokazywać fakola. <laughs> To wymiata, człowieku, nie mogę. Nie mogę, ja z tego leję, leję z tego. Ta gra rządzi, ta gra rządzi i tak i tak. Nic jej nie przebije, haha. Dobra. No tak, zaparkowałem koło palemki. Nic nie może być lipy. Dobra. Palemki nie może być lipy. No jak lipa będzie, to wiadomo, że nie.
I'm here if you
Ja chcę sobie zobaczyć buty. Jakie by tu buty kupić?
That's enough.
Jakieś takie fajne. O, te są fajne. Dobra, te mogą być, chociaż jedna para, niech będzie. Fajnie, że w ogóle jak wyjdę ze sklepu czy przy innej jakiejś aktywności, to mi się zapisuje automatycznie gra.
Me.
O.
Who are you?
Pewnie. No i o to chodziło.
Automatycznie mnie przetransportowało do auta. No ciekawe, ciekawe, nie powiem, nie powiem. Dobra, wiecie co? Ja nie wiem, co tu porobić. Do kina nie pójdziemy. <laughs> Nie, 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 to na inne czasy oczywiście. Strzelnicę darujemy sobie. Co możemy tu zobaczyć? Wiecie co? Pokażę wam chociaż tą atrakcję w Wesołym Miasteczku. Bo to, co mogłem zauważyć już wcześniej, to było fajne, ale dopiero jak miałem już tą grę, jak już ją dostałem i zobaczyłem to, no to po prostu, Rockstar, rządzicie. W ogóle fajnie, wszystko zostało zorganizowane w tej grze. Niestety GTA 5 ma parę wad, już mogę wam to od razu powiedzieć. Po pierwsze, restauracji nie ma, ale w poprzednich częściach GTA też tego nie było i jakoś można było to zaakceptować, nie? No, tutaj się można przyczepić. Wow, co ty robisz? Ty pajacu! Po drugie, no niestety pojazdami bardzo łatwo się steruje i w GTA 4 jednak to było lepiej pokazane. No i system uszkodzeń, faktycznie, trochę jest w tym racji, że jest mniej tego, ale jednak bez przesady. Jest podobny system kolizji, co w GTA 4, tyle że nie aż tak ambitny, jak właśnie tam, bo tu jest, mówiąc delikatnie, wszystko to rozwiązane. Delikatnie są tutaj uszkodzone różne fragmenty samochodu, części, nie? No i co poza tym mi się nie podoba w tej grze? No jeszcze jest co robić, powiem wam. Gra jest napakowana tyloma rzeczami, naprawdę. Nie można skakać w miejscu, to trochę głupie jest. Próbuję skakać i nic w miejscu, nie mogę. No to może to było zbędne, ale to jednak było takie, no jakieś takie funkcjonalne. Czego nie ma, to przede wszystkim jak wyceluję na jakąś postać, to nie ma wskaźnika zdrowia tej postaci. To też jest akurat wadą, bo ja nie wiem, ile ta osoba ma HP, czy coś w tym rodzaju, a może jednak to by było jakieś takie ważne. Szkoda, że nie można tutaj się pobawić, tutaj uderzając młotkiem, czy rzucać do kosza, to by było fajne. Taki szczery powrót do GTA San Andreas, nie? No ale cóż, tak to wygląda. W ogóle mam nową fryzurę, niedawno sobie pobrałem właściwie ten dodatek Beach Bum Pack, plażowy obibok. Tam tylko dodali samochody, fryzury, właściwie nic więcej tak naprawdę, więc możemy pójść na diabelski młyn, albo też pójść na kolejkę. Ile mam pieniędzy? Okej. Okay. Jeszcze zobaczcie sobie statystyki, jakie mam. No, nie takie złe. Pojemność płuc muszę tylko troszeczkę poprawić, no bo jest jednak słabo.
No jak nie mogę? Wszystko się da. Właśnie. No więc przyczepię się do takiej pierdołowatej sprawy. No dobra, schodzenie po schodach jest fajne. Animacja fajna jest zrobiona nawet, powiem wam. Ale niestety, co mnie najbardziej tutaj troszeczkę to właśnie tutaj wchodzenie. Wiem, że to w GTA 4 było trochę monotonne, ale no nie wiem. Nie wiem, czy to taki dobry pomysł był. No, to są szczegóły. To są już tylko takie szczegóły, które no jednak w czwórce mi się bardziej podobały. Jedziemy! Piękne widoki są, naprawdę. Grafika jest na najlepszym poziomie. Po prostu. Uwaga! Nic nie widzę z tyłu, nie mogę widzieć z tyłu nic. No to trochę słabo. Tamci jak krzyczą, he! Jazda. Nie chciałbym tak wypaść z tego toru. No. Masakra. Dobra.
Oh man, I love this crap.
Ja też to lubię, nie martw się. Michael. Wow! Na placka wypadłem tam. Się nie dziwię, ziom. Nie wejdę. Nie, to tylko... O, proszę, proszę, co my tu mamy? Wow, proszę. No tak, tutaj jest właśnie coś takiego jak falowanie tych... <laughs> Jak to wygląda? Whee! O! Widzicie? Za to właśnie lubię serię GTA. Po prostu. Nawet jak zmoczymy się trochę, no to widać, że to ubranie jest mokre, nie? No, może tego nie będzie widać w filmiku. Wow, co tu się dzieje? No ale jednak coś w tym jest. Wiecie, co chcę zrobić? Chcę zrobić osiągnięcie zawierające 5G, ale miałbym za to po pierwsze więcej osiągnięć i po drugie, no właśnie bym został przetegowany przez rekina. Nie wiem, czy ja go tu znajdę właściwie. Chyba nie na plaży, gdzieś w dzikich przestworzach. Znaczy przestworzach, dzikim miejscu bardziej. Ale nie, bo patrzyłem, jak gościu wjechał daleko, tak poza obszar domyślnej mapy i miał taką kropkę czerwoną na kompasie. Niestety jej tu na razie nie mam. Wypłyniemy, zobaczymy daleko, jak będzie rekin, to może faktycznie uda się osiągnięcie zdobyć. No nie chciałbym tego robić, no ale co ja mam poradzić, no. Osiągnięcia. <laughs> Nie wiem, czy już faktycznie to nie jest dobra odległość.
O, był rekin! Jest, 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 jest. To dobra. Nurkujemy. O, jest tam skurczybyk. No chodź tutaj. <laughs> Owszem, muszę się liczyć z tym, że i tak mi zje 5000 dolarów, nie? Jest skubany. No dawaj, no chodź. Wow! No nie lubię tego robić, naprawdę, ale no co ja mam poradzić, że takie osiągnięcie tutaj Rockstar dało. Wow, gdzie on jest? Ała! Ojej. Nie! Nie! Zobaczmy sobie to osiągnięcie. Trzeba było wziąć większą łódź, albo jakąkolwiek łódź. <laughs> Dobre spolszczenie, nie ma co. No. Dobra, nie, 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 moi drodzy. Ja zresetuję save'a i przejdziemy od razu do Trevora jeszcze na chwilę, bo no muszę jednak go sprawdzić, co on odwala. Czasami jak przełączycie postać na taką nietypową akcję, no to <laughs> zdarzą się takie jaja, że raz mi Trevor wymiotował na fontannę. O, potwierdzenie zamówienia. Oficjalne szaty piżama Epsilon. Odwiedź. Okej, dobra. Zobaczycie tutaj, jak kupuję szatę. 25 tysięcy. No trudno, no. I tak zarobię pieniądze. Wkrótce zostaną doręczone do twojego domu. Już wiemy, gdzie mieszkasz. O, w dupę. No to nieźle. No. Wow, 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 zaraz, zaraz, zaraz. Coś chciałem sprawdzić. Aha, dobra. Taksi! Gdzie jest taksi? Albo zadzwonię na taksówkę. Jest taksówka? Dobra, dzwonię.
Hell yeah. Hello. Yeah, can you send out a cab to me?
Stay where you are. I got a driver right around the corner.
Thank you.
Okej. Obserwujemy, czy gdzieś taksówka wyjedzie.
Chyba jedzie, ale nie widzę za bardzo specjalnie. O, jest, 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 jest. Tam za rogiem.
Whatever.
Nie, nie, nie! Wciska się X-em, Y-em. A tutaj teraz Rockstar specjalnie namieszało. Rockstar specjalnie teraz namieszało, bo w GTA 4 przytrzymywało się trójkąt,
Rockford Hill.
żeby wsiąść... Nie, nie trójkąt. No dobra, trójkąt i Y, żeby wsiąść do taksówki jako pasażer i żeby zostać obsłużonym, a zwykłe wciśnięcie Y w GTA 4 powodowało ukradnięcie taksówki. Teraz jest odwrotnie. Wciśniesz Y lub trójkąt, spoko. Zostaniesz obsłużony jako pasażer, ale jeżeli przytrzymasz ten trójkąt i Y, no to niestety ukradasz taksówkę. I tutaj musimy się z tym liczyć, że jednak
The guy who pays the bills is here.
wrócił wasz portfel, że musimy niestety się z tym liczyć.
You think I'm dumb, don't you? I know your tricks!
Ale co? Spoko, moja żona jak zwykle na tenis. No cóż, dobra. Wiecie, jaką najbardziej lubię animację w tej grze? Patrzcie.
Hey, Ava, you're doing a great job.
To jest najlepsze. Faktycznie sok warzywny taki kwaśny? No, zależy jaki. Dobra, idziemy. Cześć, Amanda. Cześć, cześć, cześć. Nie pożegnasz się? Ja cię pożegnałem. Chamstwo w tym państwie.
I'm nearly done.
Co skończyłaś? Jest Tracy? Nie ma. Trudno. Idziemy założyć szaty kiflomu. Będzie to jakoś oznakowane w ogóle? Stroje, o, jest. Szaty epsilonisty. Ej, no nie głupi taki strój. Zduszenie twojej antysyntezy będzie wymagało noszenia szat w sumie przez 10 dni. Ja pierdzielę, nie no to przesada spora, no. Dobra, idziemy. Jeszcze na chwilę do Trevora zajdziemy, tylko zapiszę sobie grę. No dobra, tam pieniądze się zdobędzie spokojnie. W końcu w GTA 5 najważniejszą rzeczą są pieniądze, nie? Więc spokojnie będziemy na plusie. Aha, ja jeszcze sprawdzę notowania giełdy, bo ja wziąłem pieniądze tam. Akcje wykupiłem, zobaczymy co z nimi. Ten fakoles to po prostu wymiata. Ech, na minusie. Tragedia. Dobra. Teraz przełączamy postać, przytrzymując w dół i przełączamy prawą gałeczką na Trevora i przełącza się nam postać, która także jest w Los Santos, bo wcześniej była w... nie pamiętam jakie to było miasteczko, ale tam Trevor był i tam początkowo sobie działaliśmy tylko.
Self-defense, you hear me?
O nie, no gwiazdki. Co ty odwaliłeś, Trevor, że cię policja goni? Co ty, głupi jesteś jakiś? Dobra, muszę jechać moim wariatem, moim ulubionym wariatem w serii GTA, bo <laughs> to jest obowiązek. Ła, co ty robisz, ty kurna, ty? Jak to możliwe, że ty masz prawo jazdy, co? Ja mogę mieć prawo jazdy, to nie to, co ty, ziom. Dobra, zobaczymy, jak się ją zgubi. Nie, nie wjeżdżaj na autostradę! Bo generalnie tam właśnie są psioki.
His word against mine. Only his power of speech probably went when his tongue came out of his throat hole.
Aha, czyli Trevor z kimś się pokłócił. Z kimś zadymę zrobił. <laughs>
I know my rights, officer! I took a night class in criminal law!
Wieczorowo!
Myself, and I'll sue you for damages!
Dobre, wieczorowo studiował prawo. <laughs> Ciekawe, co tam robił wieczorem.
This is discrimination against drug addicts with propensities for violence!
<laughs> Ja pieprzę. No ja pierdzielę, co ja mam teraz robić? Wiadomo, uciec, no ale... <laughs> Jadę w chaszcze tam, nie będę się szczypał z wami. No nie, wy też jedziecie, no super. Uciekaj! O, nie, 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 uciekaj! Autostradą. No ekstra. Uciekaj! No nie, teraz jestem, kurde, w złym położeniu. Jedzie, no nie, no nie. Jaka lipa. Kurde, no 5 minut do końca, ja pierdzielę. Dobra, dobra, gdzie jedziemy, gdzie jedziemy, gdzie jedziemy? Schowajmy się gdzieś. Tu mnie nigdy nie znajdą. Chociaż wiecie co? Nigdy nie mów nigdy. No nie, no i tak czułem, no i tak czułem. O, fajny samochód. Co to za samochód? Chcę go zobaczyć. Mam prawo zobaczyć ten samochód, nawet gdy mnie goni policja. W dupie to mam, w dupie to mam. Spieprzać? Nie strzelacie do mnie? E? Nie! O nie! O nie! Uciekaj! Trevor! Wow! No nie! Uciekaj! Dobra, won, won! Zastrzelą mnie tu! Wow! Nie! Nie! Damn it! Nie! Wkurzycie mnie!
Wkurzyliście mnie, miałem powiedzieć. Dobra, jadziem, szybko. Nie! O nie! Nie no! Nie udała się moja akcja, no dobra, trudno. No dobra, kij. Dobra, nieważne. Nieistotne. Mało znaczące. Ojejku. No nie no. Tak się nie bawię. <laughs> Hahaha, chyba was coś. Nie ma niestety. Kij. Dobra, zobaczę szybko jeszcze do Franklina. Ale to moim zdaniem będzie tyle, bo w sumie nie chcę zdradzać wam szczegółów, jeżeli jeszcze nie znacie GTA 5. A tak poza tym to ja będę robił zagrajmy z tego, tylko muszę mieć, wiecie, dobre możliwości, bo tak nie będę nagrywał niestety. Wiem, że to trochę wieśniacko teraz wygląda, ale zagrajmy z tego na pewno nie będę tak robił kamerą, tylko raczej tak, wiecie, już tak bardziej sprzętowo, bardziej przez nagrywarkę. Ale naprawdę, spędzając czas już przy tej grze, już ponad miesiąc gram w tą grę, z przerwami oczywiście wielkimi, bo ja nie chcę przychodzić jej za bardzo i takie tak, no to powiem wam, że dalej mimo wszystko zaskakuje mnie kunszt włożonej pracy w tą grę i to widać na wszelkim w ogóle tutaj polu. Od mapy po charaktery, aż po fabułę i wszystkie inne sprawy, nie? Więc to naprawdę widać i no to jest jednak tutaj przewaga Rockstar nad innymi deweloperami, którzy robią gry, bo naprawdę Rockstar jest wyjątkowy w swoim rodzaju, tak? I to jest naprawdę ważne. Jestem w nowej kryjówce Franklina. O! Prosowałeś. Good work, ziom, good work. Dobra, jedziemy. Zobaczcie sobie to jeziorko, które jest blisko mnie. Bo nie byłem jeszcze tam. Nigdy. Ono jest dosłownie tutaj, w pobliżu. Więc są atrakcje. Więc jak możecie mnie zobaczyć na Rockstar Social Clubie, to proszę bardzo, jestem sonic wariat.pl. Tam możecie zobaczyć moje zdjęcia z GTA 5. Jakie ja miałem akcje, czy po prostu jakie rzeczy ja odwaliłem. Okej. I do wody. Jednak wiecie co jest jeszcze wadą? Przypomniało mi się. Niestety tryb pijany już jest mniej realistyczny niż w GTA 4. Jest po prostu bardziej już zaanimowany. I taki po prostu no, jest jednak słaby, nie? Więc to mi się nie podoba tylko, a reszta jest bardzo znośna. I wszystkie możliwości, które były w San Andreas, są tutaj, więc naprawdę To jest tak zwany prawdziwy następca GTA San Andreas, nie? Dobra, ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia w kolejnym gameplayu. Mam nadzieję, że się taki pojawi. Będziemy na plaży, będziemy trochę świrowali, będziemy tam trochę wariowali. Moja natura jest taka, a nie inna. Niestety nie mam jeszcze kamizelki, nie mam takiej dobrego ekwipunku broni, bo na razie jeszcze nie mam za bardzo... Jeszcze na razie nie znam dobrze mapy, ale powiedzmy, że już trochę tam znam. O, i to mi się podoba też. Jak jestem mokry, to ta woda właśnie i tak się pojawia na ziemi, nie? Co ja chciałem? Pokazać wam bronie wszystkie. No tam pukawka była w DLC darmowo. Tam niektóre bronie też chyba były darmowo. Nawet chyba była snajperka za darmo. Chyba tak mi się wydaje, nie? Ale głupio trochę, że jednak te niektóre bronie są na DLC i to tak potem jak tego nie będziesz miał, to potem nie będzie internetu i nie będzie dostępu do tych broni. Więc mówię, to jest trochę głupie rozwiązanie z tym DLC, że bronie jednak są wyjątkowe. No ale jednak ja i tak nie narzekam, bo GTA 5 to GTA 5, to jest GTA, to jest najlepszy tytuł, jaki może być. Ze wszystkich tytułów razem z Soniciem. Dobra, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym gameplayu. Mam nadzieję, że już wszystko wróci do normy z tym komputerem i będzie naprawdę fajnie. Więc trzymajcie się. Pozdrawiam was bardzo wszystkich serdecznie. Xbox 360 dalej wymiata. I do zobaczenia wam wszystkim.